Dzień dobry, kochani. No więc tak, sytuacja jest taka. Człowiek po dwudziestu ośmiu latach siedzenia na wózku inwalidzkim ma bardzo słabe kości. No i wsiadając do samochodu, niestety dziesięć dni temu złamałem nóżkę. Na szczęście nie mam czucia, więc mnie nie bolało, ale spuchło. Już lekarze ze szpitala mi to poskładali i mam metalowy pręt, jestem cyborgiem. Tylko chciałem parę rzeczy powiedzieć. Bo to jest taka sytuacja, kiedy macie poplanowane różne rzeczy. Fajnie kalendarz wypełniony. Mnóstwo się dobrego dzieje. Jesteście w tym flow, macie mnóstwo energii, mimo zmęczenia, a tu nagle jeb. O, no takie. I, i stop jest. Co można zrobić? No przede wszystkim to trudny czas. Mam mnóstwo czasu na myślenie, bo leżę i patrzę w sufit. Przekładam się z boku na bok. Boli. Coraz mniej, ale boli. A nóżka się będzie zrastać pewnie przez sześć tygodni. I do takiego normalnego stanu zapierdalania wrócę dopiero za jakiś czas. Ale oczywiście y, ten czas spowolnienia, zastopowania jest bardzo dobry, bo mam mnóstwo czasu, mam mnóstwo możliwości, żeby przemyśleć wszystko to, co robię. I z drugiej strony chyba jest mi to potrzebne. Więc nie poddawajcie się, jak wam się coś takiego przytrafi, bo to jest jebnięcie. To jest nagle jeb i kurde, i koniec, i stop. I to świat się nie kończy. Wszystko przed nami. Robię zdjęcia potraw szpitalnych. Niektóre są bardzo ładne. No i tyle. I wymyślam, co tam dalej mam robić. Trzymajcie za mnie kciuki. Jestem niezłamany. Oczywiście w cudzysłowie. Słucham podcastów, audiobooków. Wiecie, jeszcze wreszcie, <laughs> wreszcie jest czas na to, żeby to robić. Trzymajcie kciuki. Wszystko będzie dobrze. U was też. Czasem trzeba się zatrzymać. Czasem trzeba się zatrzymać. Nawet jeśli to nie jest zamierzone.